Witamy. Platforma Luter Learning System, autorski program produktów i szkoleń Sławka Lutra. Profesjonalny szkoleniowiec z branży network marketingu, twórca autorskich programów kompetencyjnych takich jak Network Marketing Mastermind, trening audio prowadzony i nagrany osobiście przez twórcę oraz Mistrz Umysłu Network Marketingu, autorski trening w postaci książki i audiobooka nagranego przez lektora Jakuba Kaznowskiego. Autor Zburzę ten mur, dobrej książki rozwoju osobistego wydanej przez Złote Myśli. Luter Learning System to także autorskie programy audio zmian osobistych i kreowania nowej osobowości. Design Your Life. Projekt, który uczy, jak żyć swoim wymarzonym życiem, przełomowy program odnajdywania sensu i swojego powołania oraz inżynierii osiągania celów. Twoje nowe myślenie, programowanie umysłu. Neurobiologia mózgu, jak powstają myśli i przekonania, które kształtują później całe życie i zachowania. Projekt uczy, jak zmienić niekorzystne nawyki myśleniowe i stworzyć nowe oprogramowanie umysłu. Program Strażnik. Audioterapeutyczny program zmian osobistych i redukcji stresu życiowego. Twórca programu rozwojowego Tożsamość Lidera, Sławek, szkoli setki liderów z branży rekomendacyjnej, sprzedaży bezpośredniej, działających dziś w różnych gałęziach ekonomii. LLS, szkolenia na żywo, prelekcje, coachingi personalne, konferencje, seminaria biznesowe, konsultacje osobiste i online. Luter's Learning System. Poznaj programy i wybierz, czego potrzebujesz dla siebie i Twojego biznesu.